Dziś opowiem Wam trochę o wiertłach, choć już tych filmów jest tam kilka. Co teraz konkretnie Wam chciałbym powiedzieć? Widzicie tutaj moje najlepsze wiertła. Nie są to wiertła kobaltowe, tylko wiertła HSS napylane tlenkiem tytanu. One też są żółte, ale to nie jest kobalt. To jest wiertło nowe, najdłuższe, jeszcze w ogóle nie używane. Tu jest wiertło parę razy używane, ale tymi, powiem Wam, tymi pięcioma wiertłami razem z tymi, no te już są dobrze zużyte, widać, bez przerwy ostrzone, szlifowane, ale powiem Wam, że przewierciły bardzo dużo metrów stali nierdzewnej. O takie rurki wiercę. Ta rurka ma około 140 mm. No i tutaj zobaczcie, otwór jest. Schodzi się idealnie. Jak wiadomo, jak wiertło na początku weźmie dobrze, to i później dalej idzie też dobrze. Z jednej, z drugiej strony. A jeszcze później będę wiercił jeszcze dłuższe. 210 mm, też tymi wiertłami, ale najpierw wiercę takim wiertłem jakby najkrótszym, później tym dłuższym. To wiadomo, że to już z dwóch stron trzeba wiercić, a później na koniec jeszcze wyrównuję takim wiertłem przedłużonym. Ale chciałem Wam teraz powiedzieć taką ciekawostkę, że jak już Wam się wiertło tak zużyje, tak jak tutaj w przypadku tego wiertła 6 cm, nie ma na to reguły, ale jest coś takiego, że wiertło z tej strony jest miękkie. Normalnie możemy sobie złapać tokarkę w uchwyt tokarski i przetoczyć. Tak samo i tutaj na tym odcinku ono już ma, jakby powiedzieć, jak mniejszą twardość. Bo jak wezmę nowe wiertło, to powiem Wam, idzie jak masło w nierdzewkę, a tym no niby po naostrzeniu wierci się, wierci, ale 2-3 razy go użyję i już się momentalnie tępi. Ono jeszcze do stali takiej jakiejś zwykłej 45 czy aluminium, to już nawet zwykłym metalowym by się przewierciło. Także ono jeszcze będzie mi służyło. Także jak będziecie już widzieli, że macie jakieś nowe wiertło i w stosunku do tego pierwotnego, jakby powiedzieć, wymiaru jest dużo krótsze, także prawdopodobnie ono już się zużyło, już straciło swoją twardość, tą co ma na początku. Także na to nie ma reguły. Czy jest 5 cm, czy 6, zawsze to jest inny wymiar.
Bo kiedyś jak wiertła miałem, to miałem wiertarkę na przykład do 9 mm i wszystkie wiertła przetaczałem sobie tu na końcu. Oczywiście jeszcze miałem dostęp do tokarki i robiłem sobie spłaszczenie na 3, także kiedyś Wam pokażę może te moje wiertła. To są wiertła HSS napylane tlenkiem tytanu. Dziękuję.